Siema, z tej strony ekipa To Ja Gotnę. Witam Was na sesji RPG. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, czym są gry RPG, wyjaśnię, że jest to rodzaj rozrywki, w której gracze wcielają się w wymyślone przez siebie postacie, zaś jeden z nich pełni rolę mistrza gry odpowiedzialnego za bycie narratorem całej rozgrywki. Rozegramy ją w systemie Dungeons and Dragons, czyli lochy i smoki, taki typowy system RPG, dlatego zapraszam Was na oglądanie i życzę miłej zabawy. Według jednego z najstarszych mitów o stworzeniu świata, u zarania dziejów sfera materialna wypełniona była pustką, w której znajdowała się jedynie protoplazmatyczna substancja. Dla tych, którzy mieli okazję przyjrzeć się temu, mogli dostrzec zarysy i kształty koszmarnych postaci, stworzeń zwanych Shadewarami. Wtedy też nadbóg Ao stworzył dwie boginie, siostry bliźniaczki różniące się jedynie kolorem włosów, Selun i Szar. Pierwsza z nich stała się patronką światła. Druga, Szar, kruczoczarna, tak jak pierwsza była srebrnowłosa, kruczoczarna Szar była boginią ciemności. Obie boginie uzupełniały się, tworzyły idealną harmonię. Jednak powstała trzecia bogini, Chantia, bogini życia. Ta potrzebowała do swojej egzystencji światła. Poprosiła więc Selun o stworzenie świata, na co bogini zgodziła się. Jej zazdrosna siostra jednak poczuła dziwne ukłucie, kiedy była nieprzydatna w tym całym przedsięwzięciu. Uderzyła więc w Selun falą potężnej energii, rozpoczynając trwającą od eonów i niewidzącą końca wojnę. Wy jednak macie bardziej przyziemne problemy. Brak pieniędzy po ostatniej nieudanej eskapadzie sprowadził was do niewielkiej mieściny albo dużej wioski zwanej Rassalantar.
Tutaj też przed karczmą Śpiący Smok zaczynacie liczyć niewielką ilość gotówki, która pozostała w waszych sakiewkach. Płacisz właśnie chłopcu stajennemu za wyczyszczenie kolczugi.
Dwa miedziaki, nie więcej. Ja tu widzę brudne plamy rdzy. To nie przejdzie.
Niezadowolony chłopak pokiwał smutno głową, po czym chowając pieniądze do woreczka odszedł na bok.
Wołam jeszcze za nim. Nie przejmuj się, on tak ma. Musisz straszyć każdego, kogo spotkasz.
Brat, ale mamy pieniędzy na raptem dwa piwa. Z głodu zdechniemy, a co gorzej trzeźwi.
Dorastanie na ulicy to nie jest bezpieczne zajęcie, jeżeli jest się ambitnym gnomem.
Na szczęście my nie jesteśmy szczególnie ambitni. Ani ja, ani brat. Ulica to trudne miejsce do dorastania. A my mamy dosyć nietypowe hobby.
Można powiedzieć, że jesteśmy domatorami.
Szczególnie lubimy spędzać czas w cudzych domach.
Z ich rzeczami.
Nie takich, które niekoniecznie były otwarte i zachęcające.
Z reguły my potrzebujemy ich bardziej.
To taki sposób na życie. Nic szczególnego.
Pasja, można by powiedzieć.
O, pasja. Właśnie tak.
Nie przejmuj się. Wiesz, że zawsze sobie damy radę. Uśmiecham się zawadiacko. Chodź, słychać już gwar muzyki. Nasi pewnie na nas czekają.
No niepocieszony dopinam sakiewkę do pasa i idę za bratem.
Coś się wymyśli.
Niewielka grupa jeźdźców niemal stratowała was oraz kilku mieszkańców, którzy z krzykiem odsunęli się na bok. Tamci w galopie
Niech wam kulasy powykręca i konie padną!
Chodź, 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 chodź.
weszliście do środka. W środku gwar głosów. Mieszkańcy w południe chronią się przed żarem lejącego się słońca z nieba. Słychać przyjemny odgłos muzyki granej przez jakiegoś młodego barda siedzącego na skrzyni w kącie. Kelnerki uwijają się, barman nie nadąża z wydawaniem piwa. Widzicie swoich towarzyszy, Glamdringa i Morisa.
Ja właśnie siedzę przy stole i ogrywam miejscowych chłopków z drobniaków.
Morris. Mag szkoły wieszczenia. W wolnym czasie drobny oszust, naciągacz i hazardzista. Do tej pory zastanawiam się, co ja właściwie robię z resztą tej ekipy.
Cóż panowie, dziękuję wam bardzo. Ale widzę, że moi towarzysze już do mnie dotarli. Zbieram kasę ze stołu.
12 miedziaków to nie jest wielka zdobycz póki co, ale farmerzy nie mieli więcej przy sobie do zaoferowania albo do ogrania.
Wystarczy nam na 3 piwa. I idę do Glamdringa.
No już ci zagrzałem miejsce. Glamling to jest twardy krasnolud. Najpierw odsłużył kupę lat w rdzawych płaszczach jako najemnik, a teraz jeszcze stanął przed największym wyzwaniem, jakie mógł mu zafundować ten świat, czyli opieka nad dwoma gnuśnymi gnomami. Nie mam pojęcia, w jakie kłopoty jeszcze mogą mnie wpuścić. Siadaj. Ile tam udało ci się ich skubnąć?
No, 12 miedziaków.
O panie, to my się dzisiaj za bardzo nie napijemy z tego.
Wiesz, to nie jest Waterdeep. Tutaj 12 miedziaków to jest 2 dni roboty.
No, jeszcze trochę spróbuję popracować nad tą ceną.
Aczkolwiek w kącie siedzi grupa wyglądająca na bardziej doświadczonych graczy, lepiej ubrani, nie wieśniacy, aczkolwiek tak zwani poszukiwacze przygód. Tam już widać, jest złoto na stole i na ogranie ich świerzbią was ręce.
Może i świeżmią, tylko jeszcze najpierw musielibyśmy mieć co postawić, a mamy 12 miedziaków.
12 miedziaków. To już jest coś, z czym można pracować, nie, braciak? Siadaj.
No ba, dosiadam się i wywalam nogi na stół. A ja bym się jeszcze napił piwa.
Podobno śpiący smok jest całkiem niezły.
Zimnego piwa.
Od kiedy wy pijecie ciemne łachudry?
Od kiedy nas na to stać? A stać nas.
Dokładnie.
Morris?
Bezczelnie zabieram to kilka miedziaków leżących na stole. To co? Po jednym?
A jedzenie na drogę kupimy za co?
Po jednym.
No,
Za co?
tam i tych ogramy.
Za co? Widzisz jak on patrzy na tych tamtych? Z pieniędzmi i kośćmi?
Jakbym był takim niepoprawnym optymistą jak wy, to nadal miałbym rękę.
Wszystko się załatwi.
Idź zamów nam piwo, a Morris pomyśli, jak ograć tych skubańców.
Żeby z tego tylko więcej kłopotów nie było.
Tak,
Dobra, dobra, przynieś
Chodź, chodź.
idź zamów
trunek.
Nic się nie przejmuj.
piwo, idź zamów piwo.
Z nami wyjdziesz na dobre jak trzeba.
No, idź, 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 idź. Poszedłeś?
Taki mam plan.
Dobra.
Okej?
Erwin, słuchaj, bo żeby ich ograć, to ja muszę mieć przynajmniej jedną monetę złotą, żeby postawić. Potem to już z górki. Tylko najpierw musimy mieć co postawić.
Słuchaj, rzucam okiem na tą grupę. Staram się znaleźć okazję, czy nie udałoby się zrobić odrobiny zamieszania i niepostrzeżenie zsunąć ze stołu choć jedną złotą monetę. Szczególnie, że widzę jedną, która leży gdzieś kawalątek obok większej puli.
Nawet lepiej. Widzisz luźno albo zbyt luźno przyczepioną sakiewkę u boku jednego półelfa, który siedzi przy tym stole, rozgrywając. On co pewien czas wyciąga z tej sakiewki, dlatego jest rozsznurowana, luźno przyczepiona przy jego pasie. Jeśli w tym tłumie, ponieważ wokół tej piątki grającej stoi tam kilku, w tym tłumie podejdziesz i odpowiednio się do niego przytulisz, dasz radę coś z niej wyłuskać.
Nic się nie bój. Patrzę na Zuka. Zuk, zagrywka numer 2.
No, robi się. Podnoszę kufel.
Jest tam jeszcze jakaś resztka. I zataczając się ruszam w kierunku półelfa. 3-4 taneczne kroki dalej. Chwiejąc się, najpierw opieram się o ławę, potem o stół, a potem razem z kufrem wywracam się na niego. Jak ja cię okrutnie przepraszam za to piwo na twoich nogach!
Poproszę cię o test
Deception.
Występów bardziej.
występów.
Nie, no jakoś ciemniam, ale niech będzie. Występy. Udało mi się. Znaczy 15.
W przypadku, kiedy wynik jakiegoś działania jest niepewny, gracz rzuca kością, zaś od wyniku na kości zależy powodzenie lub porażka danej akcji. Jeszcze raz, udało się.
Udało mi się.
Przewracasz się niemal na elfa, na półelfa, rozlewając te piwo. Przeszkodziłeś mu w grze, kości potoczyły się gdzieś na bok, odepchnął cię zdenerwowany.
I to jest dokładnie ten moment, który ja wykorzystałem, że cała karczma na tą krótką chwilę zaczęła obserwować narastające zamieszanie. Więc staram się troszkę wtopić w powstający chaos, zniknąć z oczu wszystkim i niepostrzeżenie odciąć zwisającą luźno sakiewkę.
Poproszę cię o rzut na zwinne dłonie.
Jasne. Jako łotrzyk jestem w tym dość wprawny, zatem ja używam dwóch kostek.
Bierzemy pod uwagę wyższy rzut.
11.
O ile nie udaje ci się odciąć z całej sakiewki, udaje ci się wyłuskać z niej 4 złote smoki, które trzymasz teraz w swojej pięści, odchodząc na bok, udając, że przy okazji twój brat się też przewrócił, ty odchodzisz na bok ze złotem schowanym w dłoni.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Ja kiedy przechodzę obok niego, to niby przypadkiem nadeptuję mu lekko na piętę, co świadczy, że sprawa jest załatwiona.
To ja, kierowniku, przepraszam. To się więcej nie powtórzy. No. I teraz możemy grać.
Drogi panie, czy tyle wystarczy?
Teraz możemy grać. Myślę, że tak. Dajmy im chwilę, żeby zapomnieli o sprawie. Tymczasem chyba piwo przyszło.
Tak, Glamdring, podszedłeś, udało ci się wyciągnąć od potężnego, rudobrodego karczmarza 4 kufle piwa, które kosztowały cię te 12 miedziaków. Wracasz do swoich towarzyszy, stawiając pyszny napitek zwany Śpiący Smok Ciemny. Ale, które znane jest na całej północy zapomnianych krain.
Trzymajcie po kuflu i widziałem tę waszą pajacerkę. Kiedyś wsadzą nas do ciupy. Wasz wuj kazał mi was pilnować, a wy za każdym razem wyciągacie jakieś takie numery.
Ale jaką pajacerkę? Nie moja wina, że on się napierniczył jednym kuflem.
Nie wiem, w czym masz problem. Kiedy tu weszliśmy,
Przyszliśmy tu trzeźwi.
No.
mieliśmy 12 miedziaków. Teraz mamy 4 złote smoki. Tak trzeba żyć!
Żłapiąc z kufla, odstawiając bekam donośnie.
A poza tym to trochę wali karmelem.
Daj, kosztuję.
To jak z tym graniem?
Dobre, słodkie.
Słodkie, przyjemny, orzechowy posmak można wyczuć w tym alkoholu.
Spokojnie.
Wspomnienie wuja przypomniało ci, że i on miał różne grzeszki na sumieniu z lat młodości. To, że teraz jest kapłanem Garla Złotopołyskliwego, nie świadczy o niczym.
Wuj zobaczy. <laughs> Jeszcze będziemy sławni. Nie, braciak?
No, nie bój nic. Wujo będzie zadowolony.
Moja w tym głowa.
I chyba broda. <laughs>
Słuchajcie, ja już widzę dno. No, nie będziemy tak siedzieć przecież.
Tymora sprzyja cierpliwym. Musi być odpowiednia chwila.
To w międzyczasie może zastanowimy się, gdzie jedziemy dalej.
Trzymaliśmy się planu do Waterdeep.
Do Waterdeep?
No a co, chcesz tutaj zostać koniem pociągowym? Tu nie ma innej roboty.
No, w mieście zawsze się coś znajdzie.
Nie wiem, czy ja i Zuk jesteśmy tam mile widziani, no.
Ja bym unikał Waterdeep. To strasznie nieprzyjemne miejsce. Nieprzyjazne, powiedziałbym wręcz.
Ludzie tam nie rozumieją żartów.
W ogóle uważają nas za przebrzydłe karły, a to jest bardzo niesprawiedliwe określenie.
Powiedzcie po prostu, że mają ciężki kodeks, który karze za drobne przestępstwa nawet dość srogo i boicie się, że wam nie pójdzie tam, łachudry.
No, żeby kazać, to trzeba złapać, więc nie rozpędzałbym się. Brat.
Dokładnie tak. A nas jeszcze nikt nie złapał.
Największe miasto, jakie widzieliście w życiu, da na pewno nam najwięcej okazji, żeby znaleźć sobie jakiś zarobek.
Więc
Więc nie zmienimy drogi, jedziemy do Waterdeep.
Mina mi rzednie. Pocieram bok obrody strapiony. To co? Karty?
Kości.
może lepiej kości.
No, zagrajmy w coś.
Lepiej w kości. No to panowie, widzicie, że ja rzucam na siebie zaklęcie kuglarstwo.
Mhm.
Moje zęby zaczynają się błyszczeć na biało. Moja wymięta koszula staje się czysta. Kapelusz się prostuje. Zatem wybaczcie panowie, trzeba troszeczkę się prezentować, ale najpierw rozmieńmy może pieniądze, żeby nie było widać, że są dokładnie te same.
To ja kupię sobie jeszcze jedno piwko i rozmienię ci hajs.
Bierz.
Dobra, biorę monetę, wracam z 4 kuflami,
Poczekaj, poczekaj, obróć się, bo widzę, że masz roztargany płaszcz. Używam sztuczki naprawa i teraz już wyglądasz totalnie.
Dziękuję.
a ja wracam od baru, przynosząc kolejne kufle piwa i wrzucam garść srebrników w ręce Morisa.
Prosto od krawca.
No, to już nie wygląda tak dziwnie. Panie, panowie, wybaczcie, trzeba zarobić na podróż.
Powodzenia!
Wstaję, poprawiam się po raz kolejny, podchodzę do stołu, uzbrajam się w uśmiech numer 5. Witam panowie. Czy można byłoby się dosiąść?
Pięciu graczy spogląda na ciebie podejrzliwie. Jeden z nich mówi, nie widziałem cię tu wcześniej. Widzisz wielkiego krasnoluda, troszkę większego niż twój towarzysz, z długimi warkoczami opadającymi na plecy, przed nim stos złotych monet. Chętnie byś to wygrał od niego i widzisz, że on prowadzi w całej tej rozgrywce.
Tam siedziałem, obok kapłana.
Ale nie widziałem cię tu nigdy wcześniej.
Bo jestem tutaj podróżnym. No chyba nie wyglądam tutaj na rolnika. No popatrzcie na te dłonie, popatrzcie na to wszystko. Czy ja ci wyglądam na świniopasa?
Siedzący obok niego człowiek w przepasce na jedno oko szturchnął go łokciem.
Panie.
A co, nie chcesz trochę złota wygrać? Krasnolud uśmiechnął się, ukazując złotego zęba. Siadaj, jak masz złoto.
Niestety tylko drobniaki, ale kładę tą sakiewkę, w której są te drobniaki, które dopiero co rozmieniliśmy. No to jest jednak kilkadziesiąt monet srebrnych, więc to robi fajny, metaliczny, ciężki dźwięk. To w co gramy? Trzy smoki?
Trzy smoki.
Trzy smoki.
Kości poszły w ruch. Czekałeś na swoją kolejkę, w pewnym momencie wreszcie nadszedł moment twojego rzutu. Wepchnąłeś sakiewkę przed siebie i trzymasz.
Czy ja?
Maurice, poczekaj.
Nie, nie, nie na jedną tą. Spokojnie, ja zaczynam przegrywając. Ja gram na straty, żeby oni myśleli, że przyszedł frajer, którego mogą ograć.
Dobrze. Okej, więc grasz bardzo ostrożnie, aczkolwiek przegrywasz na samym początku, tak?
Mhm. No tak z połowa spokojnie jest, ja już tak siedzę.
Strategia.
Kapelusz gdzieś odwiesiłem, płaszcz zrzuciłem, podciągnięte rękawy.
W końcu w którejś rundzie jeden z nich się spytał: masz ty coś tam jeszcze?
Tak patrzę. No, damy radę.
Ja szturcham Erwina.
Odegram się.
Patrz. I teraz zacznie ich łupać na kasę.
Ja to widziałem. Dzisiaj rano miałem wizję, co muszę zrobić, żeby wygrać.
Omen to specjalna moc szkoły wieszczenia. Pozwala mi ona dwa razy w ciągu dnia zamienić wynik dowolnego rzutu na wartość, którą wylosowałem przed sesją.
No, ja mam 9.
No, ale przerzucasz wynik, tak? Wybierasz inny wynik.
Tak, ale ja sobie ustawiam, że to jest 17.
Okej. Pokonałeś więc swoich przeciwników, odnosząc pierwsze zwycięstwo w tej rozgrywce. Zgarnąłeś złoto raz, dzięki swojej mocy po jakimś czasie zgarnąłeś taką podobną kupkę złota po raz drugi. Jeden z tych ludzi siedzących, ten półelf, którego wcześniej okradł Erwin, widać, że kończy mu się złoto. Robi się coraz bardziej nerwowy, coraz bardziej popełnia coraz więcej błędów podczas grania i w końcu mówi: panowie, ja już nie mam złota, ale mam coś innego, jeśli pozwolicie, wejdę z mapą skarbu.
Mapa skarbu.
Czy ja dobrze słyszałem, że oni grają bez skarbów, brat?
Ja spoglądam na tego półelfa, ja tu czuję jakiś szwindel, braciak.
Coś czuję?
Nie no, ale mapa skarbów!
To się robi ciekawe.
Krasnoludowi zaświeciły się oczy. Jego towarzyszowi z przepaską na oku zaświeciło się jedno oko.
Morris?
Pokiwali głową.
A ja tak mówię, a przecież my tutaj tylko gramy przyjacielsku. Może być, niech będzie warta 5 złotych smoków. I ja wystawiam 5 złotych smoków.
Jak to 5 złotych smoków? Jak to 5 złotych smoków? Wchodzisz wszystkim.
Wszystkim?
Masz przed sobą kupkę 25 złotych monet. To jest już spory, spory zarobek, spora wygrana, za którą moglibyście spokojnie żyć jak panowie przez kilka najbliższych dni. Ale ta mapa skarbów widać, że kusi. Pozostali towarzysze stołu od razu weszli bez namysłu.
Słuchaj, ja przeczuwam kłopoty, więc siadam sobie na brzeżku stołu, troszkę w ciemnym kącie i nakładam bełt na trzymaną pod stołem lekką kuszę.
Mhm.
Na wypadek, gdyby zaczęły się problemy.
Ja wyciągam krótki miecz z zapasa i kładę go sobie dyskretnie na kolanach.
A ja w przeciwieństwie do tych chudr chcę podejść do Morrisa i w tym teraz będziesz musiał zagrać trochę inaczej. Minimalnie podkręć nadgarstek, wiesz, musisz to zrobić bardziej tak. I chcę rzucić sztuczkę wskazówki, gdzie do swojego rzutu będziesz mógł dorzucić jeszcze kość K4, żeby zwiększyć swój wynik.
Wszyscy gracze patrzą na ciebie. Karczma ucichła, gdyż na słowa mapa skarbu kilka osób z pozostałych stolików jeszcze się dosiadło, tworząc ładne grono wokół was.
Tak, jeszcze niżej opuszczam te rękawy. Wchodzę. Dzisiaj Tymora mi sprzyja.
Robimy więc rzut. Po raz kolejny rzut przeciwstawny.
Pamiętaj, że możesz dorzucić K4.
12.
No.
Tu też jest 12.
12.
Ale dorzucasz kość K4, tak?
A, tak.
Od swojego towarzysza.
Ma ktoś czwórkę? Proszę. I to jest 16.
Jakikolwiek nie byłby wynik, <laughs> jest wyższy niż 12.
Tak.
Zaklął krasnolud szpetnie. Jego towarzysz, ten, który przegrał mapę półelf, walnął pięścią w stół i nerwowo niemal odskoczył od stołu, odpychając krzesło, które upadło się. On zaś, przeciskając się przez tłum, wychodzi. Przy czym on już jest plecami do ciebie, wy dostrzegacie pewną ulgę, która pojawiła się na jego twarzy.
Ja rozumiem, że ograłem wszystkich przy stole.
Krasnolud zaklął. Jego towarzysz zwiesił głowę, gdyż złoto, które wygrałeś, korci teraz wszystkich i domyśliłeś się, że jesteś dobrym łupem do bycia okradniętym.
Mhm.
Zgarniasz więc całe złoto do siebie z mapą? Z tubą, tak. To jest taka drewniana tuba zamknięta z obu stron. Nie widziałeś, co jest w środku nawet.
Mapnik.
Pytanie. Piwo kosztuje 3 miedziaki.
Mhm.
To ja biorę 2 złote smoki Piwo dla wszystkich!
Spodziewałeś się wybuchu radości i okrzyków. Wybuchło zgoła coś innego. Potężna eksplozja wstrząsnęła całą karczmą.